Zamykam oczy, czuję dreszcz. Znów jak co rok świat wypełnia kolęda. Rozbrzmiewa w każdym z nas. Czy już czujesz to? Ten magii zapach, puszysty śnieg na rzęsach. To idą święta, mój ulubiony czas. Wyczekanej gwiazdki blask rozjaśnia świata mrok. Idą święta, pozwólmy jeszcze raz, by na dobre gościł w nas prawdziwy spokój. Otulam kocem to, co złe. W tę jedną noc zapomnijmy o błędach. Uśpimy w sercach żal, czy już czujesz to? Jak każda z trosk najlżejszą staje się. To idą święta, mój ulubiony czas. Wyczekanej gwiazdki blask rozjaśnia świata mrok. Idą święta, pozwólmy jeszcze raz, by na dobre gościł w nas prawdziwy spokój. Oglądam świat w zwierciadle już minionych lat. Każdy rok przynosi nowy dar. Niech mówią, co chcą, to nie przemija bezbarwnie. Ja całą magię świąt przeżywać chcę znów. To idą święta, mój ulubiony czas. Wyczekanej gwiazdki blask rozjaśnia świata mrok. Idą święta, pozwólmy jeszcze raz, by na dobre gościł w Nas prawdziwy spokój. Magiczne święta, mój ulubiony czas. Wyczekanej gwiazdki blask rozjaśnia świata mrok. Magiczne święta, pozwólmy jeszcze raz, by na dobre gościł w nas prawdziwy spokój.